Cześć!
Co tak wcześnie?
Nic się nie stało, tylko... Um, stęskniłem się za Mysią, tak jest.
Stęskniłeś się? A może coś się wydarzyło?
Eee, tato, możesz mi przeczytać opowiadanie z twojej książki?
Ależ Tupciu, to nie jest książka, tylko gazeta i nie ma w niej opowiadań.
To po co są te litery?
Gazeta mówi nam o tym, co dzieje się w naszym miasteczku.
O wszystkim?
No, prawie.
O, mogę pożyczyć? Na chwilę!
Hmm. Mm.
O, na szczęście nie ma o mnie w gazecie, a więc nikt się nie do... O?
Witaj, Albercie.
O nie, to policjant! Już wie, co się stało ze swetrem i przyszedł nas zabrać. Jak nas znajdzie, wsadzi nas do więzienia.
Lila mówiła, że masz świetny przepis na szarlotkę.
No coś ty naprawdę?
Skoro pieczesz, to nie odmówię. Dzięki, w takim razie przyjdę później.
Słyszałaś to, Teddy? Wróci po nas później. Musimy się ukryć.